Wypłynęliśmy z wyspy KohChang, to jest wschodnia część Zatoki Tajskiej, 300 km na południe od Bangkoku. Pogoda nie najlepsza, żeby nie powiedzieć całkiem zła. Leje, duże zafalowanie, niezbyt przyjemnie na tym stateczku, więc udajemy się do wody. A tutaj oczywiście dużo przyjemniej, nie leje, nie ma zafalowania. Spotykamy takie właśnie kolczatki. To są jeżowce. Niektórzy uważają je za chwasty, inni nie. W każdym razie zwierzęta morskie. Dosyć ciekawe i licznie tam występujące. Podróżujemy wzdłuż rafy. Woda w Zatoce Tajskiej jest mniej zasolona niż na przykład Morze Czerwone, w związku z czym widoczność jest zdecydowanie gorsza, słabsze kolory, ale tutaj pomagam sobie troszeczkę w niektórych miejscach doświetlaniem, więc możemy zaobserwować pewne rzeczy. Poza tym nie jesteśmy zbyt głęboko. Tam w oddali mignęła nam ławica. Rafa jest zupełnie inna niż w Morzu Czerwonym, bardziej taka awatarowata, przypomina awatara. Tutaj właśnie te jeżowce widzimy. Bardzo fajnie to wygląda, aczkolwiek trzeba być ostrożnym, bo ukłucie nie jest przyjemne, dlatego nurkowie niespecjalnie lubią tego zwierzaka. Podróżujemy wzdłuż rafy. Bogata jest właśnie w zwierzęta morskie, a tutaj zobaczcie, zaraz zobaczymy taką ciekawostkę, wieloszczet osiadły, tak się to nazywa, albo inaczej robak choinkowy. No bardziej mi ta druga nazwa odpowiada, zwłaszcza ta część, że choinkowy byłby bardzo ciekawą zabawką, dekoracją na choince. Podróżujemy dalej. No i tutaj zobaczcie, bardzo lubię ten rodzaj rafy, takie rogi jelenia. Super to wygląda pod wodą, jeszcze lepiej niż na zdjęciach, bo ten błękit jest niesamowity. Stąd też nazwa, która nikogo nie zaskoczy, Blue Jeans, bo ten kolor rzeczywiście jest taki indygo, bardzo, bardzo blue. No niesamowicie to wygląda. Właśnie znowu takie rodzi skojarzenia ze wspomnianym wcześniej awatarem. Rafa zupełnie inna, albo taka właśnie mniej kolorowa, zdecydowanie mniej kolorowa niż w wodach o lepszym nasłonecznieniu. Tutaj zaglądamy sobie do środka, no i znowu bez wsparcia sztucznego światła niewiele byśmy widzieli, a tak to zaglądamy, widzimy, jak tam jest elegancko w środku. No, koniec naszej podróży, za chwilę wynurzamy się. Była to wyspa KohChang.